Dziś w Fyrtlu Rzemieślniczym prezentujemy kolejny zawód, w którym można się kształcić dodatkowo zdobywając doświadczenie zawodowe i przyszłą pracę. Elektromechanik, inaczej elektryk samochodowy, zajmuje się montażem, kontrolą i naprawą układów elektrycznych w samochodach. Jego praca wymaga ogromnej wiedzy, ponieważ obecnie produkowane auta zawierają mnóstwo tak skomplikowanych układów.
Dzień dobry, nazywam się Leszek Garnec, wraz z żoną prowadzimy serwis samochodowy Bosch. Zajmujemy się samochodami osobowymi i dostawczymi do 3,5 tony. Jak sama nazwa mówi Bosch, więc wszystkie nowe technologie, pracujemy na nowych urządzeniach technologicznie zaawansowanych. Zatrudniamy 8 mechaników, w tym 2 elektromechaników i szkolimy uczniów w zawodach mechanik pojazdów samochodowych i elektromechanik pojazdów samochodowych i zachęcamy młodych, ambitnych do uczenia się w tych zawodach.
Dzień dobry, nazywam się Marcin Górny. Od 15 lat prowadzę firmę, warsztat samochodowy. Zajmujemy się głównie elektryką, elektroniką. Naprawiamy samochody hybrydowe, elektryczne z silnikiem diesla i silnikiem benzynowym.
Cześć, mam na imię Olaf. Zachęcam do zawodu elektromechanik pojazdów samochodowych wszystkich tych, którzy pasjonują się motoryzacją, którzy chcą poznać budowę tych pojazdów, budowę ich elektroniki.